Krzysiek, czego brakuje instalatorom?
Czasu, ludzi i produktu, do którego nie trzeba wracać co chwilę na budowę.
Hmm. O. No i dobrych zarobków bym powiedział.
Pieniędzy nigdy za dużo.
No, otóż to.
A więc jeżeli myślisz o zmianie branży, bądź jesteś instalatorem, który by chciał się wyspecjalizować w czymś nowym, to właśnie ten film jest dla Ciebie. Zapraszamy Cię do współpracy, ponieważ jesteśmy na Opolszczyźnie Centrum Dystrybucji firmy
Red Snake, zgadza się.
To są folie grzewcze, czyli system grzewczy dwudziestego pierwszego wieku. Tak wygląda grzejnik w małej, <laughs> małej postaci. Dokładnie tak. Montowane to może być na podłodze, na suficie, w ścianie. To już jest e, oczywiście stricte techniczne. E, ale jeżeli byś myślał o montażu czegoś takiego, byś chciał spróbować, e, zapraszamy Cię do współpracy.
Oczywiście, zapraszamy do współpracy razem z nami, ponieważ produkt już się przyjął na rynku, jest od paru lat na naszej Opolszczyźnie, a rekomendacje posiadamy, jak to mówią nasi zadowoleni klienci, że już dzięki temu systemowi ogrzewają domy praktycznie za free. Um, także zachęcamy do nas, niżej znajdziesz namiary, nie krępuj się, dzwoń i działamy.
Zapraszamy Cię tutaj do nas do biura, porozmawiamy, ile i jak na tym można zarobić. Wszystkich szczegółów dowiesz się na miejscu. Zapraszamy gorąco.
Pozdrawiam.